Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Poradni Okręgowej Izby Radców Prawnych w Poznaniu. Ja nazywam się Piotr Dobrowolski, a dziś ze mną Michał Szuszczyński, radca prawny, specjalista z zakresu prawa pracy. I o tym prawie pracy dzisiaj będziemy rozmawiać. Michał, jest takie hasło work-life balance.
Dzień dobry.
I my je znamy z języka potocznego, ale wiemy, że w zeszłym roku coś się zmieniło w kontekście przepisów prawa pracy. No i jak się ten work-life balance ma do prawa pracy?
Tak, ten zeszły rok rzeczywiście był rokiem obfitującym w zmiany w kodeksie pracy, którego w tym roku obchodzimy pięćdziesięciolecie. I jedną z tych zmian były tak, był tak zwany pakiet zmian work-life balansowych, czyli zmian mających na celu ułatwienie pracownikom po pierwsze współpracy z pracodawcą, a po drugie godzenie życia prywatnego z zawodowym. I ten cały pakiet zmian określa się właśnie mianem, mianem zmian work-life balance.
No a co to konkretnie oznacza dla pracodawcy i dla pracownika?
Tych zmian, ten cały pakiet obejmował zmiany kilkadziesięciu przepisów. Jeżeli miałbym wskazać takie najbardziej istotne, no to na pewno diametralne zmiany w zakresie zawierania umów na okres próbny. Dzisiaj, żeby zawrzeć umowę na okres próbny, który maksymalnie może trwać trzy miesiące, długość tego okresu próbnego musimy uzależniać od tego, na ile później zamierzamy z pracownikiem podpisać umowę o pracę na czas określony lub umowę nieterminową. To jedna z takich bardziej istotnych zmian. Kolejna zmiana bardzo istotna z punktu widzenia obydwu stron stosunku pracy to obowiązek uzasadniania i wskazywania przyczyn wypowiedzenia umowy zawartej na czas określony. Do tej pory pracodawca mógł rozwiązać umowę na czas określony bez podawania powodu.
Tak.
W tej chwili musi podać prawdziwą, konkretną przyczynę, tak samo jakby rozwiązywał umowę o pracę zawartą na czas nieokreślony. Na kolejne rzeczy, na które można byłoby wskazać, no to już te, które w przestrzeni medialnej bardzo mocno się upowszechniły, czyli to słynne tak zwane zwolnienie na siłę wyższą i urlop opiekuńczy. Tak? Czyli pracownicy oprócz tego, że mają urlop wypoczynkowy, zyskali taką możliwość, aby w przypadku siły wyższej dwa dni lub urlopu opiekuńczego pięć dni ze względu właśnie na jakieś swoje prywatne rzeczy mogli uzyskać zwolnienie z obowiązku świadczenia pracy.
Czyli nie ulega wątpliwości, że to wdrożenie dyrektywy Work-Life Balance jest ewidentnie propracownicze i, i pracodawcy muszą o tym y, pamiętać. Co więcej, co dalej? Pojawiły nam się zmiany dotyczące badania trzeźwości i pojawiły nam się jeszcze zmiany dotyczące pracy zdalnej.
Co z trzeźwością? Możemy legalnie badać trzeźwość pracownika, czy nie możemy? Bo kiedyś były na ten temat różnego rodzaju wątpliwości. A jak jest teraz?
Tak, wątpliwości było sporo. Niestety do momentu wejścia w życie tych zmian Urząd Ochrony Danych Osobowych konsekwentnie stał na stanowisku, że nie wolno pracodawcy tego robić. Mieliśmy też orzeczenie Sądu Najwyższego, którym Sąd Najwyższy również stwierdził, że nie wolno tego robić. I od zeszłego roku tak, mamy w kodeksie pracy przepisy mówiące: pracodawco, pod pewnymi warunkami możesz badać trzeźwość pracowników. A te warunki, takie dwa główne, to po pierwsze możesz to robić, jeżeli to jest w twojej ocenie niezbędne ze względu na konieczność ochrony życia, zdrowia, mienia i po drugie, co bardzo istotne, jeżeli zanim zaczniesz kontrolować, wprowadzisz swoje odpowiednie uregulowania do aktów wewnętrznych, regulamin pracy, układ zbiorowy pracy albo obwieszczenie. I można legalnie w tej chwili to robić, tak.
A jeżeli pracownik odmówi? No bo zakładam, że to badanie ma polegać na tym, że mam jakiś alkomat, który pewnie musi być atestowany i tak dalej, no ale pracownik odmawia. I co ja mogę w takiej sytuacji zrobić jako pracodawca?
Yy, zacząłbym od tego, czego nie mogę zrobić. Nie mogę go zmusić do przeprowadzenia takiego yy, badania. Yy, A co mogę zrobić? Jeżeli mam uzasadnione podejrzenie, że jest pod wpływem alkoholu, to przede wszystkim mogę, a nawet mam obowiązek nie dopuścić go do świadczenia pracy.
Bardzo ważne.
To jest bardzo ważne. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, ona już po części wynikała z orzecznictwa Sądu Najwyższego z minionych lat. To znaczy, jeżeli pracownik bezzasadnie odmawia poddania się badaniu, to stwarza to domniemanie po prostu, że jest nietrzeźwy. I w kontekście innych okoliczności, które zaobserwujemy, typu na przykład jego, czuć od niego alkohol, typu ma bełkotliwą mowę, plus to odmowa poddania się badaniu, będą stwarzały takie domniemanie na przykład w razie sporu w sądzie pracy, że on był nietrzeźwy.
I to mogłoby się, mogłoby stanowić podstawę do rozwiązania umowy o pracę bez wypowiedzenia?
Absolutnie, to co do tego nie ma żadnych wątpliwości, nietrzeźwość pracownika, niezależnie od tego, na jakim stanowisku pracy ta nietrzeźwość ma miejsce, jest podstawą do rozwiązania dyscyplinarnego bez wątpliwości.
Okej. Praca zdalna. Czy tu się coś rewolucyjnego wydarzyło?
Po pierwsze, dobrze, że ona jest, ponieważ do momentu wejścia w życie tych przepisów, właściwie od początku pandemii, ta praca zdalna nam w praktyce towarzyszyła. Przecież z dnia na dzień, prawda, wszyscy zostaliśmy zamknięci w domach, a uregulowania właściwie w jednej z tarcz antykryzysowych były szczątkowe. I dopiero w zeszłym roku, na początku kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, te przepisy weszły w życie i one, one zastąpiły kodeksową telepracę, która była napisana źle, była przestarzała, nikt z tego nie korzystał. Telepraca, tak, aktualne przepisy rozwiązują bardzo wiele wątpliwości, które, które mieliśmy do momentu, kiedy tych przepisów nie było. I to na pewno, na co ja zwróciłbym uwagę na bazie swoich własnych obserwacji i doświadczeń w pracy z klientami, Żeby z tych przepisów korzystać. To znaczy mam na myśli to i myślę, że na to bardzo, trzeba bardzo zwrócić uwagę, że pomimo tego, że te przepisy kodeksowe mamy i one wiele kwestii regulują, bardzo wielu pracodawców podchodzi do tej pracy zdalnej na zasadzie pozwalamy pracownikom pracować w domu, ale nie korzystamy z tych przepisów, to znaczy nie wdrażamy naszych wewnętrznych uregulowań, nie regulujemy tej pracy zdalnej, a to niesie za sobą bardzo poważne konsekwencje, od prozaicznych, jak pracownik pracując z domu będzie sobie robił herbatę i poparzy się wrzątkiem, to to jest wypadek przy pracy, czy to nie jest wypadek przy pracy, po dalej idące, kiedy ten pracownik na przykład wyjedzie gdzieś za granicę, poza teren Unii Europejskiej i wykonywanie przez niego pracy zdalnej wywiera wtedy konsekwencje na gruncie zusów, podatków i tego typu rzeczy.
To tak.
Więc najgorszą rzeczą, jaką można w tej chwili zrobić, to stosować tą pracę zdalną, ale w taki sposób, taki, taki po prostu e, dokładnie tak.
Nieuregulowany na zasadzie, że jest. Nie? No dobrze, Michał, a co dalej? Co nas czeka w przyszłości?
Tak, zmian było bardzo dużo w minionym roku, a już kolejne. Już za dosłownie chwilę, miejmy nadzieję, pojawi się wreszcie ustawa o sygnalistach.
Już trzy lata chyba czekamy, nie?
Tak, tak, my mieliśmy termin na wdrożenie do naszego porządku krajowego tej ustawy, uwaga, na siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, z którego to powodu zresztą w, e, e, jakiś czas temu T S U E nałożył na, nałożył na nas karę. E, Więc myślę, że ta ustawa o sygnalistach to jest w tej chwili kwestia najbliższych miesięcy i to rzeczywiście do tego trzeba bardzo mocno się przyłożyć, ponieważ to wszystko trzeba zrobić z głową, dbając bardzo o kwestie rodowskie, o kwestie przetwarzania ochrony danych osobowych, więc uczulam tutaj wszystkich naszych słuchaczy, że to nie jest rzecz do zrobienia w tydzień, ani nawet w miesiąc i to jest jakby ta jedna rzecz.
To, to zatrzymam się tu w tym momencie, Michał. Sygnalista to kto?
No właśnie, sygnalista to kto? To nie donosiciel, tak jakby, tak, tak jak zwykło się to uważać, tylko to jest osoba, która e, zgłasza e, za, zauważone przez siebie nieprawidłowości dotyczące bardzo wielu różnych kwestii, między innymi teraz na etapie zmiany kolejnych wersji ustawy, no toczą się w tej chwili właśnie dyskusje, co może zgłaszać ten sygnalista. I jeżeli mogę tu podzielić się taką refleksją, to myślę sobie i, i, i to wszystkim też tłumaczę naszym klientom, że dobre wdrożenie tej wewnętrznej procedury zgłaszania nieprawidłowości tych sygnalistów leży przede wszystkim w interesie pracodawcy. Nie na...
To bo ono może pomóc, prawda? Bo...
Dokładnie, Piotrze, to wiesz, jeżeli mamy zarząd, mamy prezesa zarządu, to myślę sobie, że każdy prezes zarządu wolałby się dowiedzieć wewnętrznym kanałem, że na przykład jego dyrektor bierze łapówki, aniżeli ktoś pójdzie z tym gdzieś na zewnątrz, na przykład do prasy, prawda?
Dokładnie.
Więc to, żeby to wdrożyć i żeby zrobić to mhm. dobrze, to jest w najlepiej pojętym interesie każdej organizacji.
Tak, bo ma, mam takie wrażenie i myślę, że wiele osób ma takie wrażenie, że Pracodawcom dyrektywa o sygnalistach kojarzy się z promowaniem donosicielstwa, a to przecież chodzi o zupełnie coś innego. Chodzi o to, żebyśmy mieli wiedzę z wewnątrz naszej organizacji, a osoby, które chciałyby nas tę wiedzę dostarczyć, ale z jakichś powodów się tego obawiają, miały bezpieczny kanał, którym mogą to zrobić. Michał, dziękuję Ci bardzo. Proszę Państwa, pięćdziesiąt lat Kodeksu Pracy, myślę, że to jest doskonały moment na to, żeby zrobić sobie pewną rewizję tego, jak przestrzeganie prawa pracy w naszych organizacjach wygląda, co trzeba zrobić z tych rzeczy, które już nam się pojawiły, a jakie wyzwania przed nami stoją. Dziękuję, Michał, że to uświadomiłeś i pamiętajcie Państwo, że to nie jest wszystko takie proste, jak Michał sam podkreślił, moc pracy przed nami. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.